Dzień dobry, cześć, witajcie. Z tej strony Ewa Nowak, a to jest kanał Odlewnia Kultury. Bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteście i że mnie słuchacie. Ja dzisiaj jestem sama i przychodzę do Was z wierszem, który dostałam w zeszłym tygodniu od pani Marii Sapety. Bardzo chciałam, żeby ujrzał on światło dzienne, bo zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z Was go mogło nie słyszeć. Więc nie przedłużając, przeczytam. Chciałabym tylko zaznaczyć, że jest on szczególny, ponieważ dotyczy magazynu technicznego Odlewni Żeliwa Węgierska Górka. Dlaczego jest taki wyjątkowy? Ponieważ nasza siedziba mieści się w dawnym magazynie technicznym Odlewni Żeliwa Węgierska Górka, a sam wiersz powstał w Cięcinie dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jego tytuł to Obrazki z huty w Węgierskiej Górce, a autorem jest pan Michał Juraszek z Cięciny. Gotowi? Czytam w takim razie. Jaki ruch był po świętach, ani w żadnym biurze, w magazynie technicznym przy tej inwenturze. Urzędnicy sprawdzają, gonią i nurkują i z całego roku wszystko kontrolują. Pan Czudek chodzi, liczy i waży na wadze. Panie Borski, brakuje, na to nie poradzę. Znów pan Wojciech, chodzi o pana Wojciecha Okuliara, syna lekarza Wacława Okuliara. Znów pan Wojciech odważny, on nie desperuje. Co odważy i zliczy, wszystko mu pasuje. Winowajców nie straszy, no i nie odgraża. Goi rany, łagodzi, jest synem lekarza. Borski zafrasowany patrzy na to wszystko i mówi do żółtego: będzie z nami kiepsko, bo ja już widzę wszystko, na przykład z blachami. Bednarz Pieron źle liczył wraz z tymi chłopami, co się tyczy do wagi, w porządku z kilami. Nie liczył się z grubością i milimetrami. Borski złapał go przy tym i bardzo go zburczał, lecz bednarz nic nie mówił, tylko sobie mruczał. Jak to obliczyli, nie jest mi wiadomo. Tylko że są braki, to prawda podobno. Więc kto teraz jest winien i odpokutuje, niech się zwróci do mnie, ja go pożałuję.
Cały rok, w każdy dzień byłem w magazynie. Tyle panien tam było, że nie wiem, jak której na imię. Prowadziły księgowość, no i wydawanie, a czy rozumiały? To właśnie pytanie. Jak się miały prowadzić, nie znając litery? Nie wiedziały też o tym, że dwa a dwa to cztery. A kto ich tam przydzielał, ale to rzecz inna, tylko mają ten tytuł, siła kancelaryjna. Ale jedna panienka, znam ją nawet z bliska, nazwisko jej Jurasz, a na imię Wiśka. Sprzedawała piwo, a nawet kakao, rachunki jej pasowały, nic nie brakowało. Ale widzę, że już Wiśkę inna podsiaduje. W przyszłym roku znów Borski z żółtym to odczuje. Jeszcze jedna panienka winowajcom równa. Nie wiem, jak jej na imię. Zowie się Braszkówna. Ta cały rok w magazyn zaglądnie z niechcenia. W lecie, jak jest gorąco, to tam szuka cienia. W zimie znów, gdy mrozi, na dworze zawieje, też przyleci ku piecu, paluszki zagrzeje. Znów ku inwenturze już przyjść nie raczyła, no bo brakom i błędom także winna była. Rachunek się powiększa, gdy jest liczba zerem. Przecież tu urzęduje wdowiec z kawalerem. No, więc przecież rzecz jasna, panny tam ciągnęło i przy miłym towarzystwie źle się porobiło. Tak moi przełożeni teraz w opresji, chciałbym im przecież pomóc w dobrej intencji. Przyszedł teraz mięsopust. Wybierać niewiele. Trzeba złapać pannę i wziąć ślub w kościele. I pan Borski ze żółtym bardzo przemęczeni do pomocy z odlewni kilka panien wzięli. Ale one zawiodły, bo robić nie chciały. Od rana do wieczora przy piecu siedziały. I przy takich pannach deficyt zrobili, że z tego lankoru się nie pożenili. Najlepiej obstał bednarz. Instancja pierwsza, bo mnie prosił, żebym go nie stawiał do wiersza, ale muszę zawinąć, z tym dłużej nie bawić i z Borskim prywatny interes załatwić. Ciężko drogą przechodzić, gdy jest droga błotna. Prosiłem go przez miesiąc, Verduklung do okna. I zawsze mnie odwodził i mówił za kamarki. A że przyszła policja i dałem trzy marki.
Lecz Zborskiego dobry pan nań rzec ani słowo. Poratuje chorego i to umysłowo. Rozmaitnie się przytrafi człekowi grzesznemu, to się przytrafiło nawet mnie samemu. Jadąc kiedyś z gościny, nie mówcie nikomu, w takim stanie, żem nie mógł już trafić do domu. Zrobił dobry uczynek, pochwalcie sami, że mi nawet przyjechał do domu koniami. I za to mu dziękuję i wszędzie go chwalę i dlatego w tym wierszu na niego nie walę. Nikogo, żem nie skrzywdził, co tu opisałem, i to nawet na siebie, co tylko wiedziałem. Jeszcze raz przypomnę. Cięcina, dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Autorem y, był pan Michał Juraszek z Cięciny. Tytuł: Obrazki z huty w Węgierskiej Górce. Na dzisiaj to tyle z moich nagrań. Dajcie znać, czy się Wam podoba, czy też nie. Wystąpiłam przed kamerą, tak to zazwyczaj słyszycie tylko mój głos, a dzisiaj jestem tutaj przed Wami. Trochę mi jakoś tak lepiej, nikogo nie ma i po prostu mogę sobie mówić, ale jak już tego słuchacie, to już tam jesteście, także dajcie znać, czy podobał się Wam taki film, jakie są Wasze odczucia po odczytaniu mojego, po odczytaniu tego wiersza, ale też yy, może ktoś z Was zna kogoś, yy, kto występował w tym wierszu, także skomentujcie. No i cały czas zapraszam Was na wystawę do dawnego magazynu technicznego, o którym mowa właśnie w tym wierszu, na ulicę Przemysłową szesnaście, Węgierska Górka. Chcecie odwiedzić wystawę? Zadzwońcie lub napiszcie do mnie na adres mailowy odlewnia kultury małpa gmail kropka com, a wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej stronie internetowej, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek tak naprawdę. Dobra, nie przedłużam. Życzę Wam dobrego dnia, wieczoru, w zależności od tego, o jakiej porze słuchacie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!